Cześć, witajcie w Kosmicznych Wiadomościach. Sprawdźmy, jakie informacje astronomiczne pojawiły się ostatnimi czasy. Zapraszam do oglądania. Nasz wszechświat zaledwie kilka milionów lat po Wielkim Wybuchu był mrocznym miejscem. Przestrzeń była wypełniona obłokami neutralnego wodoru, ale nie było żadnych źródeł światła widzialnego. W pewnym momencie zaczęły się formować najwcześniejsze gwiazdy, a także pierwsze wielkoskalowe struktury, takie jak galaktyki. Supermasywne czarne dziury rosły w centrach tych galaktyk, a gdy czarne dziury gromadziły masę, wytwarzały potężne promieniowanie, które teraz pojawiają się nam jako odległe kwazary. Kwazary to jedne z najbardziej osobliwych obiektów we wszechświecie. Ale wiecie, co jest jeszcze bardziej osobliwe? Para kwazarów. Szansa na zlokalizowanie podwójnego kwazara w porównaniu do pojedynczego wynosi około jeden na tysiąc. Jednak kosmiczny teleskop Hubble'a zaobserwował dwie pary takich odległych obiektów. Odkrycia dokonano z niewielką pomocą danych zebranych przez satelitę Gaia oraz Sloan Digital Sky Survey. Uchwycone obrazy pokazują, że kwazary w każdej parze są oddalone od siebie o zaledwie dziesięć tysięcy lat świetlnych. Dla porównania, nasze Słońce jest oddalone o dwadzieścia sześć tysięcy lat świetlnych od supermasywnej czarnej dziury w sercu Drogi Mlecznej. Naukowcy, którzy upublicznili to odkrycie, uważają, że kwazary są tak blisko siebie, ponieważ każda para leży w centrum dwóch galaktyk, które właśnie się zderzają. Kwazary to najbardziej energetyczne obiekty we wszechświecie. Kiedy dwie galaktyki zderzają się, ich intensywna grawitacja powoduje, że struktury stają się wypaczone, w rezultacie czego więcej materii jest kierowane do ich czarnych dziur, co powoduje zapłon kwazarów. Z czasem intensywne promieniowanie napędza wiatry galaktyczne, które usuwają większość gazu z łączących się galaktyk. Proces ten skutkuje powstaniem galaktyki eliptycznej. Możliwe, że podobna sekwencja nastąpi za kilka miliardów lat, gdy Droga Mleczna połączy się ze swoją najbliższą galaktyczną sąsiadką, galaktyką Andromedy. Ponad sto podwójnych kwazarów zostało odkrytych w łączących się galaktykach, ale żaden z nich nie jest tak stary jak dwie pary odkryte w tym badaniu. Nowo odkryte kwazary pochodzą z epoki związanej z obfitym powstawaniem kwazarów, czyli sprzed około dziesięciu miliardów lat. Astronomowie wcześniej sugerowali, że w tym czasie powinny istnieć niezliczone kwazary podwójne, ale do tej pory nie wykryto nawet jednego. Odkrycie tych czterech kwazarów nie tylko dostarcza naukowcom informacji na temat łączenia się supermasywnych czarnych dziur we wczesnym wszechświecie, ale również uwypukla korzyści płynące z zastosowania różnych technik wykrywania i obrazowania nieuchwytnych podwójnych kwazarów.
Chociaż Hubble jest jedynym teleskopem o wystarczająco wysokiej rozdzielczości, aby odróżnić te dwie bliskie pary kwazarów, jego bystre oko nie było wystarczająco dobre, aby samodzielnie je zlokalizować. Astronomowie musieli skierować Hubble'a we właściwym kierunku. Dlatego skorzystali z pomocy satelity Gaia, należącej do Europejskiej Agencji Kosmicznej, oraz naziemnego Sloan Digital Sky Survey, aby stworzyć listę potencjalnych kandydatów, które Hubble mógłby zbadać. Kiedy badacze zaobserwowali pierwsze cztery obiekty za pomocą Hubble'a, okazało się, że dwa z nich to w rzeczywistości dwie pary bliskich kwazarów. Wygląda na to, że współpraca tej trójki może przynieść nam jeszcze bardziej ekscytujące odkrycia w przyszłości. Wyniki zespołu ukazały się w internetowym wydaniu czasopisma Nature Astronomy z pierwszego kwietnia. NASA właśnie sfinansowała projekt, który zakłada wysłanie roju małych statków kosmicznych w celu zbadania atmosfery Wenus. Projekt zakłada wysłanie roju małych, latających czujników zwanych Lofted Environmental and Atmospheric Venus Sensors. Jest to niezwykły pomysł, ale stosunkowo tani statek kosmiczny może sprawić, że kontynuowanie badań tej planety stanie się o wiele bardziej wykonalne. Naukowcy z Ohio Aerospace Institute zaprojektowali L E V S tak, aby wyglądał i działał jak zaawansowany technologicznie lekki latawiec, który zostanie wypuszczony z orbitalnego statku kosmicznego i będzie pasywnie prześlizgiwał się przez chmury w górnej atmosferze Wenus. Podczas lotu wbudowane czujniki i elektronika będą badać atmosferę Wenus, a następnie przekażą dane z powrotem do statku kosmicznego. Misja roju potrwa około dziewięć godzin. Później L E Vs spadną zbyt nisko, by kontynuować przydatne odczyty, bądź zostaną zjedzone przez kwaśne, bogate w siarkę środowisko planety. Wenus stanowi wyzwanie dla naszej technologii. Jej gęsta atmosfera utrudnia obserwacje przez orbitujące statki kosmiczne, a chmury kwasu siarkowego w połączeniu z powierzchnią, na której ciśnienie atmosferyczne jest dziewięć razy wyższe niż na Ziemi, na poziomie morza, przy średniej temperaturze czterystu siedemdziesięciu trzech stopni Celsjusza sprawiają, że jest to środowisko niegościnne dla lądownika i pracy robotycznych instrumentów. Do tej pory tylko dwóm statkom kosmicznym, rosyjskim Wenera trzynaście i Wenera czternaście, udało się wylądować na powierzchni i sfotografować planetę. Oba przestały działać około dwie godziny po wylądowaniu, przekraczając przewidywany czas użytkowania wynoszący trzydzieści minut. Na misję L E V S trzeba będzie jeszcze poczekać kilka lat. NASA przeznaczyła jedynie pięćset milionów dolarów na rozwój niezbędnej technologii. Mimo to projekt może pewnego dnia dostarczyć naukowcom kluczowych informacji na temat tego, co dzieje się nad powierzchnią Wenus.
Według nowych danych z łazika Curiosity, historia wody na Marsie może być o wiele bardziej złożona niż kiedykolwiek myśleliśmy. Zamiast stopniowego wysychania do zera, jeziora i rzeki mogły wielokrotnie wysychać i ponownie napełniać się z czasem. Curiosity powoli toruje sobie drogę na szczyt góry Sharpa o wysokości pięć tysięcy pięćset metrów, odkąd zakończył swoją pierwotną misję w dwa tysiące czternastym roku. Przez pierwsze cztery lata łazik poruszał się wzdłuż zbocza, a dopiero później zaczął na dobre podróż pod górę. Przez cały czas wspinaczki Curiosity odparowywał skały za pomocą lasera, aby dowiedzieć się, z czego są zrobione, ujawniając wyraźne warstwy skał, które odpowiadają różnym erom geologicznym. Natura ciemnej materii jest obecnie jedną z największych zagadek fizyki. Oddziałuje ona grawitacyjnie. Widzimy, jak trzyma razem galaktyki, które w przeciwnym razie rozleciałyby się na kawałki, ale nie wydaje się oddziaływać z normalną materią w inny sposób. Najpopularniejsze teorie zakładają, że ciemna materia jest pewnego rodzaju cząstką, która jest albo zbyt mała, albo zbyt słabo oddziałująca, aby można ją było łatwo zaobserwować. Akceleratory cząstek i eksperymenty ze zderzaczami zostały stworzone do rozbijania cząstek subatomowych, a naukowcy mają nadzieję, że w wyniku zderzenia zaobserwują niespodziewane ilości energii, co sugerowałoby, że jakaś nieznana cząstka, być może ciemna materia, ucieka z detektora. Jednak jak dotąd bez powodzenia. Ale ciemna materia powinna być obecna w przyrodzie i może być przechwytywana grawitacyjnie przez obiekty z dużymi studniami grawitacyjnymi, takie jak na przykład Ziemia, Słońce czy Jowisz. Z czasem ciemna materia może gromadzić się wewnątrz planety bądź gwiazdy, aż do momentu, gdy gęstość będzie na tyle duża, że jedna cząstka ciemnej materii może uderzyć w drugą, anihilując obie. Nawet jeśli nie możemy zobaczyć samej ciemnej materii, powinniśmy być w stanie zobaczyć rezultaty takiego zderzenia. Wyprodukowałoby ono wysokoenergetyczne promieniowanie w postaci promieni gamma. W tym tygodniu naukowcy opublikowali pracę, w której opisują, że Jowisz może być kluczem do znalezienia nieuchwytnej ciemnej materii. Naukowcy przyjrzeli się Jowiszowi dzięki kosmicznemu teleskopowi Fermiego i stworzyli pierwszą w historii analizę aktywności promieniowania gamma tej olbrzymiej planety. Mieli nadzieję zobaczyć dowody na nadmiar promieniowania gamma powstałego w wyniku anihilacji ciemnej materii wewnątrz Jowisza. Wstępne badania Jowisza nie znalazły jeszcze ciemnej materii, jednak odkryto jeden kuszący nadmiar promieniowania gamma na niskich poziomach energetycznych, który będzie wymagał lepszych narzędzi do właściwego zbadania.
Planety zazwyczaj wyobrażamy sobie jako kulę. Trzymana razem przez grawitację, materia planety ściska się i przesuwa, aż grawitacja i ciśnienie osiągną punkt równowagi, zwany jako równowaga hydrostatyczna. Równowaga hydrostatyczna jest jedną z cech definiujących planetę. Gdyby planeta była nieruchoma i miała jednakową gęstość, to w stanie równowagi byłaby idealną kulą. Ale planety obracają się, więc nawet największe planety nie są idealną kulą. Kiedy planeta się obraca, region wokół równika porusza się szybciej niż regiony w pobliżu biegunów. Grawitacji wówczas trudniej jest utrzymać materię równikową i dlatego równik nieco się wybrzusza. Na przykład dokładne pomiary Ziemi pokazują, że wybrzusza się ona nieznacznie. Średnica Ziemi wzdłuż równika jest o około czterdzieści kilometrów większa niż średnica od bieguna do bieguna. Jest to jednak niewiele w porównaniu z ogólnym rozmiarem Ziemi, dlatego oglądana z kosmosu wygląda jak idealna kula. Niektóre planety obracają się tak szybko, że możemy dostrzec ich spłaszczenie gołym okiem. Saturn jest być może najlepszym tego przykładem. Jego średnia gęstość jest mniejsza niż wody, a jego dzień ma tylko dziesięć godzin długości. Najbardziej ekstremalnym przypadkiem w naszym Układzie Słonecznym jest prawdopodobnie planeta karłowata Haumea, która obraca się co cztery godziny. Nie mamy obrazów Haumei o wysokiej rozdzielczości, ale obserwacje jej zmiennej jasności wskazują, że ma średnicę równikową ponad dwukrotnie większą od średnicy biegunowej. Sytuacja staje się ciekawa, gdy planeta jest bardziej masywna. Jowisz, na przykład, obraca się nieco szybciej niż Saturn, ale jest znacznie mniej spłaszczony. To dlatego, że Jowisz ma trzy razy większą masę niż Saturn, więc grawitacja Jowisza może lepiej utrzymać wszystko razem. Z większą masą wiąże się silniejsza grawitacja, więc można by pomyśleć, że planety większe od Jowisza będą kuliste. Jednak jak pokazują najnowsze badania, nie zawsze tak jest. Badania koncentrują się na brązowych karłach, które znajdują się w skali mas pomiędzy gwiazdami a planetami. Brązowy karzeł, bo o nim mowa, ma masę pomiędzy około trzynastoma a siedemdziesięcioma ośmioma Jowiszami. Poniżej siedemdziesięciu ośmiu mas Jowisza ciało nie jest wystarczająco duże, aby spalać wodór jak właściwa gwiazda. A powyżej trzynastu mas Jowisza ciało może syntetyzować trochę deuteru, więc nie jest tak naprawdę planetą. Z bliska najbardziej masywne brązowe karły wyglądają jak małe czerwonawe gwiazdy, podczas gdy najmniejsze brązowe karły wyglądają bardzo podobnie do Jowisza. Pomimo tego, że są one bardziej masywne od Jowisza, są mniej więcej tej samej wielkości, tylko bardziej gęste z powodu silniejszej grawitacji.
Astronomowie znaleźli już ponad dwa tysiące osiemset brązowych karłów. Dla większości z nich znamy tylko ich podstawowe właściwości, ale dla siedemdziesięciu ośmiu znamy ich okresy rotacji. Możemy to zmierzyć, obserwując zmiany jasności karła w czasie. Ponieważ ich warstwa chmur ma cechy pogodowe podobne do Jowisza, okresowość ich jasności mówi nam o ich tempie rotacji. Kiedy zespół przeanalizował okresy rotacji tych światów, odkrył, że najkrótsze okresy rotacji wynosiły nieco ponad godzinę. Trzy z badanych brązowych karłów miały okresy około godziny, co wskazywałoby na górną granicę. Jest to niezwykle szybki okres. Oznacza to, że w pobliżu równika niektóre z tych brązowych karłów obracają się z prędkością ponad stu kilometrów na sekundę. Jeśli przyjmiemy, że brązowe karły mają skład podobny do Jowisza, to te szybko obracające się ciała miałyby spłaszczony kształt podobny do Saturna, nawet przy znacznie większej grawitacji powierzchniowej. Nie jest jasne, dlaczego maksymalny obrót wynosi około godziny, ale jeden z pomysłów jest taki, że brązowy karzeł rozerwałby się, gdyby obracał się szybciej. Ponieważ brązowe karły nie wytwarzają ciepła w procesie fuzji jądrowej, z wiekiem stopniowo stygną. Mając mniej ciepła i ciśnienia, grawitacja ściska je mocniej, powodując ich kurczenie się. Mając więcej masy, bliżej osi obrotu, brązowy karzeł obracałby się szybciej. Tak więc brązowe karły mogą osiągać tę górną granicę w miarę starzenia się, a następnie zacząć się rozpadać, próbując obracać się szybciej. Jest to fascynujący pomysł, ale potrzebujemy więcej danych obserwacyjnych, aby go sprawdzić. Na razie możemy z całą pewnością stwierdzić, że nawet niektóre z największych ciał planetopodobnych spłaszczają krzywą kulistą. I to już wszystko w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że informacje, które tutaj zawarliśmy, są dla Was ciekawe i że zostawiliście już kciuka w górze oraz subskrypcję na kanale, jeśli jeszcze nie jesteście naszymi widzami. Dzięki bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.